Cześć, dzisiaj mały update z maszyny. Ustawiałem imadło, żeby było równolegle do stołu, do osi i tak dalej, więc za pomocą takich podkładek z AliExpress. Druga sprawa, że polecam, <clears throat> naprawdę bardzo fajna rzecz, tania jak cholera, metr e, takiej taśmy z trzysta cztery, nierdzewki, to koszt jakieś trzynaście złotych. Nie wiem, jaka tu jest szerokość dycha, może piętnaście centymetrów. I są od jednej setki co chyba zero trzy milimetra, zero zero trzy milimetra e, skokowo grubość, więc za przysłowiową stówę można mieć tyle tych podkładek różnej e, grubości, że naprawdę się opłaca. Dobra, jedziemy. E, słuchajcie, więc e, stół krzywy. Już po Algo sześć, nie chciało mi się z tym nic robić, więc chociaż ustawiłem imadło. E, walczyłem z podkładkami. E, najpierw zmierzyłem le luźno leżące, e, później je dokręciłem. No i metodą prób i błędów e, trochę tutaj, trochę tutaj dołożyłem, trochę tam. No zobaczcie sami. Dobra, e, jedziemy. Tutaj tak, e, szukamy najpierw górki, bo to też łoże nie jest super dokładne. No jest na tej zerze. Tu się ładnie trzyma. Dojedziemy do środka i pojedziemy w Y. Imadło mam całe rozsunięte. Pamiętajcie tylko, że nie mierzycie na całej długości spadku, bo jak dojedziecie do któregoś punktu i tak musicie zmierzyć górki. To łoże nie jest idealne, ono jest troszeczkę zaokrąglone, więc i tak musicie w tym X-ie pojechać. Nawet jak wam wyjdzie jakieś minus jeden. No, dalej nie dojadę. To już jest koniec. No i co? Jest na zero.
Te minusy nas nie interesują, zawsze jakąś podkładkę się e, podłoży, więc nas interesują górki. Można, można, więc w poprzednim filmie pokazałem e, bicie stożka Morsa. No miałem zerowe praktycznie. E, <laughs> teraz mam zerowe imadło. To jedziemy. W następnym etapie um, będziemy robić trymowanie głowicy, bo żeby ją dobrze wytrymować, e, czyli żeby była ta, te, te osie e, dokładnie zachowane, no musimy mieć jakąś powierzchnię wzorcową. Jak mamy krzywy stół, no to do czego wy będziecie mierzyć? No nie da się. Najpierw trzeba chociaż przygotować jakąś tą powierzchnię. Tutaj mamy, e, czekaj, imad, szczęka imadła ma sto sześćdziesiąt dwa milimetry, a łoże chyba sto pięćdziesiąt, czy jakoś tak, więc mamy tutaj pole sto pięćdziesiąt chyba na dwieście, tak, dobrze pamiętam, na którym już teraz po ustawieniu imadła e, możemy obracać e, sobie z wskaźnikiem e, wrzeciono i na tym teraz e, dopiero można ustawiać geometrię głowicy, tak, wrzeciennika. <clears throat> A nie inaczej. Po prostu. To do zobaczenia, dzięki.